Proszę Państwa, proponowany porządek obrad w dniu dzisiejszym. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności, przyjęcie porządku obrad. Punkt drugi, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Miejskiej. Punkt trzeci, informacja o działalności burmistrza w okresie między sesjami. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Wojnicz na rok 2011. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Wojnicz. Punkt szósty, podjęcie uchwały w sprawie planu pracy Rady Miejskiej w Wojniczu. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie planu pracy Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Wojniczu. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie planu pracy Komisji Rozwoju Gospodarczego i Gospodarki Finansowej. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie planu pracy Komisji Rolnictwa. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie planu pracy Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Opieki Społecznej. I tutaj, proszę Państwa, będą jeszcze dwa projekty uchwał. Jeden to podjęcie uchwały w sprawie określenia wzorów formularzy do podatku rolnego w związku z techniczną pomyłką. Proszę? Pomyłka jest, tak. Pomyłka jest, po prostu trzeba wprowadzić jeszcze raz do obrad, bo techniczne po prostu tam zaistniały sytuacje. I drugi punkt, jako punkt 12, to byłby punkt pod tytułem cykl uchwał, trzy uchwały dotyczących parków krajobrazowych i uchwały związanych właśnie z tym tematem. To są te dwie dodatkowe uchwały, znaczy więcej uchwał, czyli cztery uchwały, czyli trzy dotyczące parku krajobrazowego i jedna dotycząca określenia wzoru formularzy do podatku rolnego. Punkt 13 to by był punkt interpelacje, wnioski, zapytania radnych oraz udzielenie na nie odpowiedzi. Punkt 14. Zamknięcie obrad sesji. Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa chce wnieść jeszcze jakieś uwagi co do porządku obrad?
Tak, panie przewodniczący, jeżeli mogę.
Bardzo proszę, Pan Burmistrz.
Szanowni Państwo, ja zwróciłem się do Pana Przewodniczącego o wprowadzenie tych dodatkowych punktów. Mam tutaj na myśli zmiany w formularzu, gdzie błąd techniczny się wkradł i musimy to sprostować. I drugi punkt to dotyczy tych parków krajobrazowych. Drodzy Państwo, skąd się to bierze, że chcemy powiedzmy wprowadzić i dzisiaj powiedzmy uzyskać od Państwa taką czy inną decyzję? Ponieważ my do 15 stycznia musimy jakieś stanowisko zająć, bo mamy 30 dni i ponieważ mało prawdopodobne, żebyśmy przed 15 stycznia zwoływali sesję, stąd też zachodzi takowa potrzeba. Powiem Państwu tytułem informacji, że z ościennych gmin, cztery, o ile się nie mylę, cztery gminy czy trzy gminy, pakiet tych uchwał dotyczących tych parków krajobrazowych zaopiniowały pozytywnie, ale to już pozostawiam Państwu później do dyskusji i do powiedzmy przegłosowania.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby wnieść do porządku obrad jakiś punkt? Nie widzę. Proszę Państwa, w takim bądź razie przegłosujemy porządek proponowanych obrad. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku? Dziękuję bardzo. Kto z Państwa wstrzymał się od głosowania? Nie widzę. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Stwierdzam, że jednogłośnie przyjęto program porządku obrad. Proszę Państwa, punkt drugi przewiduje przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Miejskiej. Czy ktoś z Państwa wnosi uwagi do protokołu? Nie widzę. Kto z Państwa w takim razie, kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji Rady Miejskiej? Dziękuję bardzo. Kto z Państwa wstrzymał się od głosowania? Pan radny Finkler wstrzymał się od głosowania. Kto z Państwa jest przeciwny? Nie widzę. Dziękuję. Proszę Państwa, kolejny punkt porządku obrad dzisiejszych to informacja o działalności burmistrza w okresie między sesjami i bardzo prosimy pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, Szanowni Goście. No, trudno tutaj mówić o jakimś wielkim sprawozdaniu, bo ostatnia sesja odbyła się 22 grudnia, w związku z czym między sesjami faktycznie było 4 dni robocze. Chciałem się tylko z Państwem podzielić takimi informacjami, że w dniu wczorajszym odbyło się posiedzenie, walne zebranie członków Związku Wodociągów i Kanalizacji. Uchwalaliśmy budżet Związku na 2012 rok oraz wieloletnią prognozę finansową. Dalej temat przyjęcia przez Związek taryf jest sprawą otwartą, bo to, co Państwu mówiłem, ta propozycja taryf została przegłosowana na posiedzeniu zarządu. Związek tych taryf jeszcze nie uchwalał. Walne zebranie jest przewidziane na 5 stycznia. W dniu dzisiejszym dostałem informację, że jeszcze przed zebraniem walnym jest kolejne posiedzenie trzeciego. Tutaj powiem między innymi Brzesko no, w jakiś sposób nie zgadza się z wysokościami tych podwyżek. Są różne propozycje co do sposobu dofinansowania RPWiK-u, żeby ten wzrost cen za wodę i za ścieki był niższy. Są również, słyszałem propozycje, żeby cenę za ścieki zróżnicować, żeby powiedzmy Brzesko miało inną, Wojnicz miał inną. No ja uważam, że jeżeli jesteśmy w jednym związku, ta cena powinna być Co więcej, no, moje zdanie, przynajmniej moje stanowisko będzie takie, że z chwilą, kiedy będzie propozycja zróżnicowania cen za kanalizację, za ścieki, no, będziemy z panią Krysią wnioskować, żeby zróżnicować cenę za wodę. I wtedy powiedzmy zacznie się dyskusja. Powiem, jedna z propozycji była taka, żeby pieniążki, które związek ma odłożone na rachunku bankowym na remont progu dennego w Łukanowicach, żeby część pieniędzy, tam mówiło się o kwocie około 200 tysięcy, żeby te pieniądze przeznaczyć dla RPWików w zamian za te dopłaty, które w latach poprzednich były przez gminę Brzesko i przez gminę Wojnicz do kanalizacji, do ścieków dopłacane. Tutaj jednoznacznie wypowiedział się pan wójt Dębna, uważa, że nie może tak być, powiedzmy, bo dotyczy to tylko mieszkańców tych dwóch, powiedzmy, Brzeska i gminy Wojnicz. Dlaczego mieszkańcy, powiedzmy, pozostałych gmin, gminy Dębno, gdzie są w związku, płacą składki, mają, powiedzmy, te koszty ponosić. Nasze zdanie jest takie, przynajmniej moje, że powiedzmy takie ratowanie jednorazowe nic nie da. Co więcej, zadałem pytanie, czy z tej puli, bo tam jest ponad bodajże, o ile dobrze kojarzę, 500 tysięcy na rachunku na ten próg, jeżeli się weźmie te 200, na ile wystarczy na modernizację tego progu, no bo nie sztuka pieniążki wziąć i po prostu będzie to jednorazowy zastrzyk i w przyszłym roku ani tych dofinansowania nie będzie. Co więcej, kolejne sieci, które zostaną oddane, znowuż koszty amortyzacji, jakie wodociągi RPWiK będzie ponosił, znowuż będą skutkowały w podwyżce tych cen jednostkowych. Także tutaj temat tej taryfy dalej jest otwarty i dosyć mocno jest, powiedzmy, na kolejnych posiedzeniach dyskutowany. Mówię, 3 i 5, 5 już musi być ma być przynajmniej podjęta uchwała co do przyjęcia obowiązującej taryfy od lutego, powiedzmy, 2012 roku. Drodzy Państwo, w tym okresie międzyświątecznym, bo tak to trzeba nazwać, moja działalność sprowadziła się do wykonywania podstawowych obowiązków służbowych. Taki okres troszkę świąteczny, gdzie powiedzmy różne spotkania wynikające z okresu świątecznego, jak i z zbliżającego się nowego roku. Powiem, no, zamykamy budżet z różnymi, że tak powiem, odczuciami. Myśleliśmy, powiem, że jeszcze gorzej będzie. Trudno powiedzieć, że jest dobrze, Ale to, że z podatkami nie zalegamy, to, że z poborami podstawowymi, bo nie wszystkie składniki nauczycielom zostały wypłacone, ale pobory nauczycielom, pobory pracownikom obsługi, pobory pracownikom urzędu zostały wypłacone. Większość ZUS-u również, w związku z czym jakichś poważnych zaległości wobec tych instytucji nie mamy. Powiem Państwu, że zapewne gdyby nie fakt, że nie udało nam się tej działki przemysłowej w Wojniczu sprzedać, a jest tam kwota no blisko 600 tysięcy, no sytuacja byłaby, powiem, no diametralnie inna. Niemniej, no mówię, w jakiś sposób w miarę ten rok zamykamy i zobaczymy, jak to wszystko dalej się będzie kształtowało. Nie tylko my przeżywamy poważne kłopoty, bo trudno tutaj wymieniać kto również, ale takich samorządów w najbliższym sąsiedztwie, powiem, Wojnicza jest kilka i podobne sytuacje mają, także będziemy widzieli, jak to się dalej sytuacja będzie przedstawiała. Tyle tytułem mojej informacji. Dziękuję bardzo.